Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku zakupimy sobie nowy kombajn, ale zanim do tego przejdziemy, no to sprzedamy tego oto case'a. No troszkę on posłużył na moim gospodarstwie, ale teraz czas na wymianę też. Tutaj wymienimy sobie oczywiście żniwiarkę. Jak widzicie, mamy tutaj no nieco ponad 10 godzin pracy. No, co ciekawe, żniwiarka ma trochę mniej, ale wiadomo, kombajnem też przejeżdżaliśmy z pola na pole. Więc sprzedajemy sobie te maszyny. Tu sobie jeszcze poza odcinkiem ponaprawiałem te maszyny, żeby dostać trochę więcej pieniędzy, więc za kombajn dostaniemy niecałe 200 tysięcy. <clears throat> Tutaj żniwiarka 30. No i tu jeszcze niecałe 7, więc łącznie dostaliśmy ponad 200 tysięcy za te maszyny. No i na koncie znowu mam ponad 1 000 000 euro. O, fajnie stąd wiatrak widać. Ale teraz już po zakupach nie będzie aż tak dużo pieniędzy, ze względu na to, że kupujemy w sobie to największy kombajn, bo ten Case, tak samo jak ten New Holland, są największymi kombajnami w grze. No nie licząc Nexata, ale Nexat jest kombajnem z dodatku, no i też no jest to właściwie pojazd, który może na przykład zasiać zboże, może opryskać i zebrać, a tutaj mamy typowo kombajn. Więc kupujemy tego Case'a, no jest to bliźniaczy kombajn do tego New Hollanda. I okej, tutaj wybierzemy sobie gąsienicę. Możemy wybrać podwójne koła, ale w sumie jakoś te gąsienice bardziej mi się podobają, fajnie to wygląda. Tablicę rejestracyjną, a zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Może weźmy sobie tylko z tyłu. Okej, gdzie jest ta tablica? W sumie to jej nawet nie widać chyba. Okej, może niech będzie coś takiego. Więc kupujemy ten kombajn, zapłacimy za niego 765 tysięcy. Zakupiony. No i jeszcze czas na żniwiarkę, weźmiemy sobie tą do niego, która ma 15,2 metra. Wybierzmy sobie jeszcze koła transportowe, no bo jest to bardzo wygodna opcja, możemy sobie to złożyć później podczas żniw. Konfiguracja europejska i amerykańska. Amerykańska w sumie różni się tym, że mamy tutaj jakieś tutaj znaczki. W sumie możemy sobie dobrać, skoro mamy tutaj mapkę amerykańską, to weźmy sobie coś takiego. No i tutaj zapłacimy 147 tysięcy, jeszcze tutaj no niecałe 148. No i na koncie zostało nieco ponad 200 tysięcy. Ale okej, mamy nasz nowy nabytek. A jeszcze pokażę wam jeden nabytek, który zakupiłem poza odcinkiem. Jest to ten oto opryskiwacz samojezdny marki Fendt. No i akurat zakupiłem go ze względu na to, że pojawił się on na wyprzedaży, więc udało mi się go kupić taniej. No i dzięki temu będę mógł szybciej pozbywać się chwastów na moich polach, a jest to opryskiwacz z tego dodatku Plains and Prairies. Wygląda on bardzo ciekawie, więc skoro się pojawił na wyprzedaży, no to sobie z tego skorzystałem. Ale dzisiaj przetestujemy sobie tego case'a podczas żniw. Podczepimy sobie tą żniwiarkę i pojedziemy na pole skosić jęczmień. Ale powiem wam, że naprawdę bardzo mi się ten kombajn podoba.
No i też jest on bardzo wydajny, ma zbiornik o pojemności 20 metrów sześciennych, żniwiarka też ponad 15 metrów. A i też poza odcinkiem... Oj, co tutaj się dzieje z tą żniwiarką? Muszę chyba ostrożnie skręcać, bo teraz mi się ona przekrzywiła trochę. Muszę jednak trochę ostrożnie jechać z tym. W sumie chyba tą żniwiarkę powinienem ciągnikiem przetransportować, bo tutaj no trochę ona zahacza o ten kombajn. Ale jakoś sobie poradzimy. No a poza odcinkiem dokupiłem sobie jeszcze żniwiarkę do tego mojego John Deere'a S7. Bo wcześniej miałem tą, która ma niecałe 11 metrów, natomiast ja wymieniłem ją na tą, która ma 15,2 metra, więc teraz będę mógł robić żniwa na dwa kombajny na jednym polu. Teoretycznie też bym mógł robić, gdyby była inna żniwiarka, ale wygodniej jest robić <clears throat> takie żniwa, jeśli mamy kombajny z takimi samymi żniwiarkami, no bo łatwiej można ustawić GPS oraz pracownika. Więc ewentualnie jeśli bym kosił soję na moim największym polu, czyli tutaj na tym polu, to można byłoby skosić to na dwa kombajny, żeby było trochę szybciej. No a dzisiaj skosimy sobie jęczmień na tym polu, które jest po lewej stronie. O, tutaj sobie skręcimy. Tu jeszcze jest rzepak, który zbiera poza odcinkiem. Też poza nagrywaniem skosiłem sobie pszenicę oraz owies, no i z pszenicy zostawiłem słomę, tak samo tutaj też zostawimy słomę. No bo w kolejnym odcinku zrobimy prasowanie tej słomy. Z owsa nie zostawiałem, no bo w sumie z tego jęczmienia trochę słomy będzie, z tej pszenicy też trochę jest, a jeszcze w magazynie mam dość duży zapas. Okej, pojedziemy sobie tędy. No, to bardzo ładnie się pasą moje krowy oraz bawoły na tym pastwisku. No, a my zjeżdżamy w lewo tutaj na pole. W sumie w przyszłości może dokupię sobie to pole, które tutaj jest obok. A tutaj co jest? Chyba jakaś marchewka tu rośnie teraz. Tak, tu mamy marchewkę. A podjedźmy sobie od tamtej strony, tam już przygotowałem też ciężarówkę, na którą będziemy ładować ten jęczmień na naczepę. A my możemy się rozłożyć gdzieś z tamtej strony, tu jest więcej miejsca. Obok tej szopy. Więc tutaj sobie odczepimy ten header, podłączymy go do kombajnu. Tutaj jeszcze porozkładamy wszystko. Może gdzieś tu sobie to odczepimy. Możemy już zacząć rozkładanie kombajnu. O, jak widzicie, bardzo ładnie się to rozkłada wszystko. No, a troszkę jak wjedziemy w zboże, nic się nie stanie, ja mam wyłączone niszczenie upraw. No i teraz sobie tutaj złożymy te koła. O, jak widzicie, w ten sposób się to układa. I tutaj chyba jest domyślnie włączona sieczkarnia, więc sobie to może przełączymy. O, tutaj jak widzicie się otworzyło, no i teraz będziemy tu wysypywać słomę, bo jak zamkniemy, no to będziemy ciąć słomę na sieczkę, a jak otworzymy, no to będzie nam się wysypywać, a właśnie na tym mi zależy, żeby ta słoma była na polu. Pojedziemy sobie tutaj w ten sposób. Też przy okazji będziemy mogli sobie ten wiatrak pooglądać.
Wyświetlimy sobie oczywiście linię przejazdu. No i rozpoczynamy żniwa. Włączymy sobie żniwiarkę, opuszczamy. O, tu troszkę ominąłem, ale to sobie później ewentualnie skoszę ten małą kępkę jęczmienia. No i tak wyglądają tutaj animacje, bardzo fajnie się ta słoma wysypuje, tutaj też jakieś plewy, jakieś resztki są wysypywane. Ale nabytek naprawdę bardzo ładny. Też fajnie będzie zrobić żniwa z tym John Deere'em na dwa kombajny, tym bardziej, że mają takie same żniwiarki. O, teraz też bardzo fajnie wiatrak widać. Sobie może wyłączę sobie linię i zrobię jakąś miniaturkę do tego filmu. Więc wyłączymy to. O, troszkę sobie to oddalę. Może zróbmy jakąś taką miniaturkę. Okej, zrobione. Myślę, że będzie to bardzo ładnie wyglądać z tym wiatrakiem w tle. O, zobaczcie, jaka kupa słomy się usypała. Ile tego jest. Ale myślę, że będzie to fajnie wyglądać z tym wiatrakiem w tle. Tam jeszcze też ciężarówka chyba się powinna złapać na miniaturkę. Zobaczę, bo ja będę trochę to pewnie przycinał delikatnie, żeby ten kombajn był bardziej widoczny, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i takim kombajnem to raz dwa pójdą żniwa na takim polu. No jestem ciekaw, czy tutaj mi GPS automatycznie skręci, czy jednak dojedzie do końca i będę musiał jeszcze raz aktywować kolejną linię, ale chyba widzę, że mi pojedzie tutaj do końca. A to sobie pojedziemy w ten sposób. O, i teraz opuścimy żniwiarkę i pojedziemy już tutaj po łuku. To już chyba powinien GPS mnie poprowadzić. Aha, o, nie wiem, co tutaj ten GPS zrobił. Może wyświetlę sobie tę linię. Aha, ten przejazd mi złapało w tą stronę. Chociaż dziwne, bo byłem ustawiony w tym kierunku. Ale na szczęście teraz wybrałem odpowiednią linię, teraz sobie tu pojedziemy. Zobaczmy jeszcze w środku ten kombajn, też bardzo ładnie on wygląda. No, tu już widać zboże, jak jest w zbiorniku. Mamy na razie niecałe... O, teraz już jest 40%.
Akurat ten kombajn ma bardzo duży zbiornik, więc tutaj tego zboża zmieści się naprawdę bardzo dużo. To też jest taki plus, że nie trzeba go co chwilę opróżniać, tylko tutaj sobie zbierzemy bardzo dużo zboża. Później to przesypiemy na ciężarówkę. O, tu jest też fajne ujęcie z tym wiatrakiem. W przyszłości pewnie jakiś drugi sobie tutaj obok postawię, może w tym miejscu, gdzie jest ta szopa. A na razie mam inne wydatki, no bo też w jednym z kolejnych odcinków zrobimy sobie zbiór fasolki. Będę musiał kupić kombajn i możliwe, że będę musiał trochę pożyczyć, chyba że posprzedaję sobie jakieś produkty z mleczarni. Może coś tam innego posprzedaję, zobaczymy jeszcze. A jak nie, to troszkę sobie pożyczę na kombajn do fasolki. No i jeszcze jesienią będę musiał kupić kombajn do bawełny. Ale na szczęście teraz moje gospodarstwo generuje bardzo duży dochód, więc to nie jest problem. A też w sumie jak tą fasolkę będę zbierał, to od razu ją posprzedaję. To też trochę pieniędzy wpadnie. Teraz też to zboże pójdzie do młyna, to oczywiście ta mąka zostanie przesłana do piekarni. No bo już pszenicę zawiozłem oraz owies, teraz jeszcze ten jęczmień będzie do zawiezienia. Rzepak sobie zmagazynuję w silosie i może jesienią sobie dokupię fabrykę oleju. Też jeszcze jak mam słoneczniki, no to słoneczniki będzie można przerobić na olej, tak samo rzepak. A jeszcze mam trochę rzepaku z poprzedniego sezonu. Nie sprzedawałem go, no bo jak miałem w planach zakup olejarni, no to go nie sprzedawałem. Sprzedałem sobie soję oraz kukurydzę. No a w sumie w tej olejarni też będzie można ryż przetwarzać, chociaż chyba ten ryż zawiozę do młyna, żeby przerobić go na mąkę. Ewentualnie trochę może do młyna, trochę do olejarni, zobaczymy. A akurat za chwilę jak podjedziemy do ciężarówki, no to sobie wysypiemy zboże, bo już mamy prawie 80%. No też ten zbiornik się dość szybko napełnia, no bo oczywiście mamy bardzo dużą żniwiarkę. Ale do końca raczej powinniśmy dojechać. To sobie go rozładujemy też. To w idealnym miejscu widzę, że tą ciężarówkę postawiłem. Ale troszkę tego jęczmienia będzie z tego pola. Więc to dobrze, będzie też dużo mąki. O, jeszcze sobie zbierzemy tamten kawałek, który ominąłem. O, no i okej, możemy sobie na chwilę go wyłączyć, ten kombajn.
No i rozładujemy go do naczepy. Też widzę, że bardzo szybko się opróżnia zbiornik. O, też zobaczcie, jaka ta rura jest ogromna. Więc też tego zboża się tu bardzo dużo wysypuje. O, troszkę sobie cofniemy, żeby tu wysypać jeszcze tak w miarę równo. O, no i okej, opróżniliśmy zbiornik, więc możemy kontynuować żniwa. Teraz już będziemy jeździć jeden przejazd obok drugiego. No ale z takim kombajnem to naprawdę jest przyjemność robić żniwa. Naprawdę szybko to idzie. Więc my teraz już będę kupował jakieś kolejne pola. <clears throat> Też jeszcze ten kombajn do fasolki sobie zakupię oraz do bawełny. No i już będziemy inwestować w jakieś nowe pola, może jakieś dodatkowe wiatraki. Później pewnie trzeba będzie kupić jakiś większy siewnik, albo ewentualnie drugi siewnik marki Horsch sobie zakupię, no bo ten siewnik jest bardzo fajny. Ma funkcję nawożenia, funkcję spulchnienia gleby. Siewnik punktowy w sumie mam największy, marki Kinze, więc tu już nie będę kupował, no bo w sumie nie ma większego. A też on jest bardzo fajny, ma funkcję nawożenia oraz bezpośredniego siewu. Ewentualnie jeśli chodzi o siewnik zbożowy, to można drugiego Horscha dokupić. No ale ten wiatrak bardzo fajnie pasuje do tego terenu. To akurat była taka szopa, zamiast tej szopy postawiłem wiatrak. No i też fajnie jest on widoczny z miasteczka, tam spod sklepu, z gospodarstwa jest on widoczny. No a tak jak mówiłem na początku, w kolejnym filmie zrobimy sobie prasowanie tej słomy tam z pszenicy, którą zebrałem poza odcinkiem i tutaj z jęczmienia. No a później już przeskoczymy do sierpnia, no to w sierpniu będą zbiory fasolki, no i nie wiem, może jakiś siew rzepaku na przykład byśmy zrobili. Albo może jakieś rozrzucanie obornika, rozlewanie gnojówki. Jeszcze pomyślimy nad tym. Bo teraz rzepak chyba sobie zasieję tutaj na polu, gdzie był owies. Czyli tutaj na tych trzech połączonych polach obok gospodarstwa. A tak ogólnie jeszcze aż tak mocno się nie zastanawiałem, co będę siał. Tutaj może sobie zrobimy łąkę tutaj po tej fasolce. Później może zrobimy zbiory ryżu na tym polu, tam na północy mapy. Jesienią pewnie jakieś siewy zrobimy też. No na pewno będzie sporo rzeczy do roboty. Jesienią jakieś zbiory buraków cukrowych, zbiory bawełny też będą.
No a w sumie jeśli chodzi o kolejne pola, to pewnie możliwe, że po tym sezonie dokupię sobie to pole, które tu jest naprzeciwko. No i wezmę je połączę razem z tym, na którym kosimy jęczmień. To już powstanie takie fajne, duże pole. No i nie wiem, może na wiosnę coś bym tu zasiał, jakąś soję na przykład. Może sorgo. No albo jakiś owies. W sumie jeszcze zobaczymy, co tu będę siał. Jeszcze tak dokładnie nie planowałem. Tutaj jedynie co, no to myślałem, żeby tu zasiać rzepak. Może na przykład tutaj bym zasiał kukurydzę na kiszonkę. Tutaj może na tym dużym polu jakieś słoneczniki albo jakiś owies. To jeszcze zobaczymy. A jeśli chodzi o nowe pola, no to może dokupię sobie na przykład te dwa pola, żeby mieć trochę więcej pól na północy. Może ewentualnie tu coś w miasteczku. Tutaj w sumie można byłoby dokupić pole 59, żeby je połączyć z tym. Może później pole 38, żeby zrobić drugie pole ryżowe. Tu może też jakieś kolejne pola. No zobaczymy, jest tutaj dużo fajnych opcji, jeśli chodzi o nowe pola. Więc pewnie już może w tym sezonie, może w kolejnym. W tym w sumie mam wydatki, jeśli chodzi o nowe kombajny, czyli ten kombajn do fasolki, do bawełny, plus jeszcze jakbym chciał olejarnię kupić. Ale może w zimie bym sobie dokupił jakieś nowe pole lub w kolejnym sezonie jakby już coś rosło, to też fajnie by się trafiło. To bym nie musiał siać jakiejś uprawy na polu, tylko bym sobie kupił gotowe pole. No ale to zobaczymy. No a w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja wam dziękuję za oglądanie i cześć.